Siemka, tutaj Mega. Dzisiaj wam chciałem ogłosić, że będziemy mieć... Zakładamy po prostu sobie, że tak... Boże, co ty mówisz, debilu? Dobra, zakładamy z Torem i Pocieszem serwer dedykowany dla was i w sumie też dla siebie. Będzie to Wooden z Craft Serva, 10 slotów non-premium. Serwer głosowy Mumble chyba też będzie. Więc zapraszamy serdecznie. Będzie on chyba wykupiony 1 marca, żeby spłaty były comiesięczne. Zachęcamy do kupowania VIP-ów i tego typu sprawy, bo pieniądze się przydadzą na opłacanie. Tutaj widzicie takie przerobioną troszkę tapetę przeze mnie, ale to nie o to chodzi. Dobra. <clears throat> Damy wam IP, ja wam dam może w opisie do tego filmiku, jak już będzie, albo w biuletynie, więc obserwujcie i chyba podziękuję, no chyba tyle. Wydaje mi się, że już wystarczy tego mojego pieprzenia i miłego weekendu i tygodnia całego. Trzymajcie się, nara.